Rękami zrywam się ślicznie, liryczny i apetycznie. To musnę coś jak jaskółka, to musnę w słonku. Jak pszczółka, aż chmurki zbudzi mnie cień, bym brzęczał cały dzień. Lecz gdy spłynie wieczorny, typem staje się upiornym. Twarz mi blednie, głos mi rzednie, psują mi się zęby przednie, a niech tylko rzucę śwista. W piekielnego wpadam twista, widząc mnie w piekielnym twiście, wariowali bylebyście. Lew by się ze strachu słaniał, jestem nie do wytrzymania, bo prócz wymienionych cech skręca mnie upiorny śmiech. A rano znów jestem śliczny, liryczny i apetyczny. To musnę coś jak jaskółka, to musnę w słonku. Jak pszczółka, aż chmurki zbudzi mnie cień, bym brzęczał cały dzień. Lecz gdy spłynie wieczorny, typem staje się upiorny. Twarz mi blednie, głos mi rzednie, psują mi się zęby przednie. Przez upiorność tę niestety zniechęcają się kobiety. Dniem kochają mnie powierzchni, a rzucają mnie o zmierzchu. Iluż klęsek doznam zanim nie napotkam takiej pani, co prócz wymienionych cech wytrzymałaby ten śmiech. A rano.
Karol Zawysa! A teraz Lena Dziewica.